Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Ja jestem Nacy, a Wy oglądacie kanał N B Games. Dzisiaj filmik nie taki stricte planszówkowy, ale oczywiście cały czas tematyka około planszówkowa jest utrzymana, także nie bójcie się. Dzisiaj pokażę Wam, a właściwie zrobimy taki mały unboxing um, boxa, który jest w takich bardzo nerdowych klimatach. Sama nazwa zresztą idealnie na to wskazuje. Jest to, słuchajcie, nerd box, czyli taki mystery box, w którym ja e, mogłam wiedzieć, co się znajduje, bo akurat miałam taką możliwość, ale stwierdziłam, że nie chcę, więc specjalnie czekałam na ten dzień, aż nagram filmik i Wam również pokażę. Boksik prezentuje się w taki sposób. Jest taki, nie jest zbyt duży, nie jest zbyt mały, powiedziałabym takiej średniej wielkości. Tutaj, jak widzicie, jest taka tak delikatnie rozpoczęte, żeby to przerwać i zobaczyć, co tam w środku się znajduje. Ale zanim chciałam Wam powiedzieć jeszcze o kilku sprawach związanych z tymi nerdboxami. Te nerdboxy, jest to w zasadzie kilka rodzajów boxów, które możecie zamówić. Jest taki nerdbox przeznaczony bardziej dla gamerów, jest nerdbox przeznaczony bardziej dla osób, które mają ochotę na jakieś figurki. Są też nerdboxy retro, jest też nerdbox taki jakby podstawowy. Takiego nerdboxa oczywiście w wybranym przez nas rodzaju e, możemy dowolnie zmieniać e, na przestrzeni różnych miesięcy. Możemy to kupić z subskrypcją, czyli po prostu będziemy przez kilka miesięcy, ile tam zaznaczymy, ile chcemy, dostawać takie nerdboxy, oczywiście po e, uiszczeniu opłaty, ale możemy też kupić tylko i wyłącznie jednego boxa, także nie trzeba od razu kupować kilku miesięcy, możemy sprawdzić, czy nam się taka opcja podoba, czy nie. Oczywiście, jeśli kupimy subskrypcję na jakiegoś, na jakiś jeden rodzaj nerdboxa, możemy ją później dowolnie zmieniać, możemy ją też pauzować, możemy ją odpalać, kiedy chcemy i tak dalej, także bardzo duża dowolność tutaj jest nam dana w tym przypadku. A jeśli ktoś z Was miałby ochotę właśnie na zakup takiego nerdboxa przez subskrypcję, to zostawiam Wam link tutaj w opisie. Jeśli klikniecie, że jesteście od nas, to dodatkowo dostaniecie też planszóweczkę na start, także fajna opcja. Wszystkie linki, gdzie możecie zobaczyć zawartość nerdboxów z poprzednich miesięcy, możecie sobie sprawdzić również w opisie, tam wszystkie linki Wam zostawię. No i co, tematem przewodnim zawsze każdego miesiąca jest coś innego w każdym z tych nerdboxów. Może być to, nie wiem, Star Wars, może być to Harry Potter. Teraz na przykład w tym miesiącu tematem przewodnim Retroboxa są e, programy telewizyjne z lat dziewięćdziesiątych, także też fajna opcja. No i jeśli chodzi o to, kiedy zamawiamy, kiedy dostajemy, to do końca miesiąca zamawiamy, czyli na przykład teraz do trzydziestego listopada, a wysyłka odbywa się pierwszego grudnia. I nie wiemy dokładnie, co w tym boksie będzie, ale znamy temat przewodni i znamy ilość przedmiotów.
Są dostępne dwie wersje takich nerdboxów, regularna i taka deluxe, więc też można sobie dostosować i wybrać, co tylko chcemy. Dobrze, nie przedłużam i słuchajcie, przechodzimy do unboxingu tego oczywiście nerdboxa. Ja go dostałam od firmy Nerd Hunters, no i filmik powstał oczywiście we współpracy z tą oto firmą, także bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. Rozrywam i sprawdzamy, co tutaj się znajduje. Ok, pudełeczko już otwarte i zobaczcie, jak tutaj się prezentuje. Na razie widzę tylko naklejkę, e, także muszę ją tutaj oderwać. Otwieram i pierwsze co widzę, to słuchajcie, masa, masa takich pianek. E, także łowię, łowię, słuchajcie. Pierwsze co, mam tutaj taką kaczuchę, e, już Wam pokazuję ją bliżej. Zobaczcie. To jest normalnie taka kaczka chyba, którą można, nie wiem, do wanny sobie włożyć. Generalnie tutaj mamy taką jakby wannę i tak to wygląda. E, Możecie mi napisać, e, czy kiedyś widzieliście takie kaczki. Także to jest pierwszy produkt. Łowię dalej, co tutaj się znajdzie. Wybaczcie, ale spadła mi pianka i wszystko trzasnęłam, także się troszkę powykrzywiało. Uuu, Escape Adventures Back to the Future, a Letter from the Past. I to jest, słuchajcie, gra planszowa. Zobaczcie, jak tutaj wygląda z tyłu, zobaczcie, jak wygląda z przodu. Ehm, tutaj wszystko jest po angielsku, więc będę musiała sobie tutaj skupić się i sobie to przetłumaczyć. No ale fajnie, że gra planszowa się znalazła. Bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. No i kolejne, co tutaj mamy, to jest, słuchajcie, Charging mat, czyli jakaś mata do ładowania e, telefonu. Tak, tutaj jest w środku mamy mikro U S B, U S B A e, i tutaj możemy sobie podładować smartfona. Ale to jeszcze nie koniec, łowię dalej i cały czas mi tu spada coś, a wiecie, mieszkając z psem nie można zostawić takich <laughs> rzeczy na podłodze. Także lecimy dalej. U, zobaczcie, jakie fajne oksy. Zobaczymy, jak będę wyglądać. To jest jakaś naklejka. Myślę, że świetnie. <laughs> Także bardzo, bardzo fajne. Może sobie tak zostawię, żeby było cały czas klimatycznie. I jeszcze jedna rzecz. Chyba, chyba jedna. Tutaj już są same pianki, dobra. Takie oto pudełeczko. Dobra, udało mi się uwolnić. O! Ale to jest ciężkie.
Zobaczcie, jaki elegancki kubek. czterysta mililitrów. Patrzcie na to. Wygląda jak taki dosłownie z Lego jakiś ludzik albo coś tego typu, ale naprawdę świetnie to wygląda. I tutaj jest taki też przyjemny w dotyku, także no całkiem, całkiem spory kubeczek. E, czyli podsumujmy to wszystko. Mamy taki oto kubeczek, mamy tą matę do ładowania, może ja Wam jeszcze otworzę. Zobaczcie, taka oto mata i tutaj mamy jeszcze kabelek z U S B do, do właśnie jej podłączenia. E, tutaj mamy jeszcze tę kaczkę w wannie. No i mamy planszóweczkę. Także taki oto zestawik. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym zestawie, co myślicie w ogóle o samym zamyśle tych nerdboxów, czy któryś z tematów by Was zainteresował. Ja Wam powiem, że dla mnie temat Harry'ego Pottera i, i tego typu boxa myślę, że, że grubo, ale generalnie jest naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych tematów. Polecam sobie kliknąć ten link i sprawdzić, no bo myślę, że każdy coś fajnego dla siebie znajdzie. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego dzisiejszego filmiku. Piszcie oczywiście ym, wrażenia i przemyślenia i wszystko w komentarzu. E, życzę Wam miłego dnia, wszystkiego dobrego. No i, no i co? Widzimy się w kolejnym filmiku, także trzymajcie się, pa!